Projekt jest realizowany w ramach inicjatywy Komisji Europejskiej pod tytułem Uniwersytety Europejskie. Założeniem tego projektu jest głęboka integracja uczelni europejskich między sobą w celu stworzenia wspólnych podstaw pod mobilności, pod wspólne badania, pod wspólne projekty, takie innowacyjne projekty naukowo-badawcze i studenckie. Uczelnia w Moguncji w Niemczech to jest lider naszego konsorcjum. Uniwersytet Burgundzki w Dijon we Francji i teraz zaczyna się robić coraz bardziej przyjemnie geograficznie, bo jest to Uniwersytet w Walencji w Hiszpanii, Uniwersytet w Palermo na Sycylii i troszkę bardziej na północ fińska Jyväskylä oraz Uniwersytet w Rydze. Założenie było takie, że projekt jest adresowany głównie dla studentów w celu stworzenia im ciekawych, innowacyjnych ścieżek mobilności, studiowania. W ramach projektu między innymi zakładamy powołanie kampusu wirtualnego.
Chodzi o to, aby przede wszystkim uniwersytet dzięki takiemu projektowi mógł się rozwijać, ale także i zacieśniać współpracę z innymi uniwersytetami, z którymi już wcześniej nawiązywaliśmy bardzo dobre kontakty. Myślę, że apetyt będzie rósł w miarę jedzenia z racji tego, że tak naprawdę projekt daje bardzo dużo możliwości, czysto studenckich, ale także i naukowych, bo przewidziane są nawet granty naukowe i to dość duże.